Witamy Państwa serdecznie w Energy Gaz Polska. Chcielibyśmy zaprezentować montaż instalacji gazowej do BMW E90 z silnikiem o pojemności 2,5 litra. Moc to jest 218 koni, auto jest z 2006 roku. Pod maską została zamontowana oczywiście instalacja gazowa, w tym przypadku BRC Sequent Plug and Drive na wtryskiwaczach oczywiście pomarańczowych, dopasowanych odpowiednio do mocy tego samochodu. Wszystko nam się tutaj ładnie pod maską mieści. Wtryskiwacze są oczywiście zamontowane tuż nad kolektorem ssącym. Tutaj widzimy filtr fazy ciekłej wraz z elektrozaworem. Poniżej reduktor z zapasem wydajnościowym do blisko 300 koni oraz filtr fazy lotnej. Jeżeli chodzi o spalanie, w tym przypadku to jest sześciocylindrowa jednostka, więc swoje spalić musi. Auto spala około 13 litrów benzyny, po montażu instalacji gazowej będzie spalało około 15 litrów gazu, co zapewni oszczędności na poziomie 350 zł na każdym 1000 km, więc oszczędność jest dosyć pokaźna. Przełącznik został zamontowany w miejscu wybranym przez klienta, tutaj po lewej stronie. Jest on oczywiście widoczny z pozycji kierowcy. Jeżeli chodzi o kolejny element, wlew LPG, został oczywiście zamontowany pod klapką wlewu paliwa. Wymaga on stosowania dokręcanej przejściówki. Mieści się on tutaj, a po zamknięciu klapki jest on całkowicie niewidoczny. W tym przypadku został zamontowany zbiornik oczywiście w bagażniku. Jest to zbiornik typu walec, który tutaj idealnie się mieści. Pojemność 60 litrów. Oczywiście jest on montowany za dopłatą 300 zł. Jest to walec tak naprawdę, który jest optymalną wersją do tego samochodu, ponieważ nie możemy tutaj montować zbiornika podwieszonego ze względu na konstrukcję. Zbiornik toroidalny wewnątrz zabrałby nam dużo miejsca w bagażniku, więc to jest, myślę, najfajniejsza opcja. No i zapewnia tutaj zasięg na poziomie 320 km, więc jest całkiem nieźle, ponieważ klient przyjedzie w mieście 320 km, w trasie myślę spokojnie ponad 400. Jeżeli chodzi o koszt montażu wraz z tym walcem, instalacja kosztuje 4900 zł, a zwrot następuje po 14 000 km, więc bardzo szybko. Dziękuję i zapraszam do skorzystania z usług Energy Gaz Polska.